Cześć kochani, tradycyjnie już witam się z Wami bardzo cieplutko w moim kolejnym filmiku. W ubiegłym tygodniu opowiadałam Wam o świetnych książkach, które prawdopodobnie znajdziecie w swoich domowych biblioteczkach. Oczywiście ten temat wybrałam ze względu na obecną sytuację, w której zostały zamknięte chociażby biblioteki, także nie każdy ma gdzieś tam na wyciągnięcie ręki tyle książek co ja. Ja mogę sobie w książkach przebierać, ale tamtym filmem postanowiłam ułatwić może niektórym spośród Was gdzieś tam podjęcie jakiejś tam czytelniczej decyzji, ułatwić powrót może do jakiejś zapomnianej lektury. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o tym, jak u mnie wygląda teraz ta cała sprawa z czytaniem, czy czytam więcej, czy czytam mniej, jak czytam, kiedy czytam, jak to wszystko mi wychodzi i przede wszystkim czy czytam więcej nowszych, czy więcej starszych książek. Jeżeli taki temat Was interesuje, no to serdecznie zachęcam do oglądania. I już na samym wstępie odpowiem na pytanie podstawowe, czyli czy czytam więcej? Nie. I myślę, że całkiem sporo osób ma tak samo jak ja. Może czytałabym więcej, gdyby cała ta sytuacja miała miejsce gdzieś jesienią albo zimą, ale akurat mamy wiosnę, te dni jednak stają się coraz dłuższe. Ja jeszcze mam ten komfort, że mogę wyjść sobie do własnego ogrodu, gdzieś tam się przespacerować, coś w tym ogrodzie porobić, a jeżeli pogoda jest naprawdę cudowna, no to po prostu w tym ogrodzie mogę sobie z książką usiąść. Także właściwie teraz najczęściej czytam w takich momentach szczególnego nasłonecznienia, bo po prostu chcę złapać trochę tej witaminy D i często też czytuję gdzieś tam wieczorami, ale pod warunkiem, że nie zasnę. Także ostatnio czytam trochę mniej. A drugie pytanie, co czytam? Czytam ostatnio chyba więcej literatury współczesnej niż literatury dawnej, ale wydaje mi się, że to jest przejściowe, bo z kolei w innym miesiącu będzie przeważała literatura już wiekowa, a jeżeli nie wiekowa, to przynajmniej kilkudziesięcioletnia. Obecnie już zaczęłam trzecią część Chłopów, czyli mowa o wiośnie. Obiecałam sobie, że wiosną przeczytam Wiosnę z Chłopów, także zabieram się za czytanie i to jest taka klasyka, po którą sięgnęłam w tym momencie, a jeżeli chodzi o takie moje klasyczne plany na przyszłość, no to po głowie chodzi mi na pewno Wojna i pokój. Ja tutaj mam akurat drugi tom tej Wojny i Pokoju. Ja mam takie wydanie czterotomowe.
Nie wiem, do tej pory tej Wojny i Pokoju nie przeczytałam chyba głównie dlatego, że no właśnie, mam wydanie czterotomowe, a ja staram się unikać jednak książek, które ciągną się przez kilka tomów, bo wiem, że czasami, no na przykład po skończeniu drugiego tomu mogę zająć się czymś innym, później jeszcze czymś innym, jeszcze czymś innym, no i kiedy wrócę do tomu trzeciego, no to okaże się, że mam już pewne braki, pewne rzeczy już z drugiego tomu na przykład zapomniałam, ale zapytałam się Was na Instagramie, czy warto przeczytać Wojnę i Pokój, no i dowiedziałam się, że to jest naprawdę świetna lektura, że nie ma się czego bać, także zamierzam sięgnąć sobie po kolejną pozycję właśnie z literatury rosyjskiej, także z literatury polskiej Chłopi. Obecnie wzięłam Chłopów na tapet i Wojnę i Pokój w niedługim czasie. A jeżeli chodzi o literaturę bardziej współczesną, no to obecnie czytam sobie, recenzja będzie w najbliższą sobotę, Czarne Miasto Marty Knopik. Podobno, dlatego sięgnęłam po tę książkę, bo usłyszałam, że podobno to jest naprawdę dobry debiut. A skoro jesteśmy przy debiutach, to nie dalej jak 2 dni temu opowiadałam Wam o innym cudownym debiucie, czyli o książce opowieści Berdo Anny Cieślar. Strasznie polecam Wam tamten debiut. Jeżeli zazwyczaj nie sięgacie po książki współczesne, raczej wolicie te dawniejsze, właśnie sprzed wieków, sprzed kilkudziesięciu lat, no to dla powieści Anny Cieślar naprawdę warto zrobić wyjątek. A ja tutaj podczytuję sobie właśnie Czarne Miasto. Na razie nie zdradzę Wam, co o tej książce sądzę, bo po co, skoro zrobię to już za 2 dni, ale mogę Wam tutaj przybliżyć, o co w ogóle w tej książce chodzi, chociaż na dobrą sprawę ja wspominałam już o tym i w filmie z premierami chyba, z którymiś premierami, także tam już o tej książce wspominałam, że chcę ją przeczytać. Czarne Miasto jest niczym jeden z bohaterów powieści, którego losy od narodzin do śmierci utkane są z legend, fragmentów starych kronik i chaosu sprzętów pozostawionych przez kolejne pokolenia. Wanda mieszka samotnie w Czarnym Mieście, w ogromnym mieszkaniu pełnym mebli i wspomnień. Jej mąż Zdzisiek zginął w kopalni w roku zaćmienia, kiedy to zapadały się kolejne podziemne chodniki, a ludzie szukali schronienia w budowanych na prędce tunelach. W umierającym mieście wśród duchów przeszłości zaczyna się toczyć codzienne życie. Wanda nadal nie otrząsnęła się z żałoby, a jej córki zwane siostrami Bebe wyemigrowały do Białego Miasta. Natomiast kim jest sama Marta Knopik? Absolwentka filologii polskiej, autorka scenariuszy dla teatroteki szkolnej prowadzonej przez Instytut Teatralny w Warszawie, pasjonatka wypraw wysokogórskich, wycieczek rowerowych i nurkowania. Czarne Miasto jest jej debiutem powieściowym, a zarazem początkiem cyklu opowieści z Czarnego Miasta, czyli mamy tutaj początek pewnego cyklu. No to właściwie sprawia, że lektura tej książki Stała się dla mnie jeszcze ciekawsza. To jest moja obecna lektura. A co czeka na przeczytanie, co mam tak najbliżej siebie? Oczywiście nie wykluczam, że jakaś klasyka gdzieś tam w międzyczasie pomiędzy te współczesne opowieści wpadnie. Jedna na pewno wpadnie, ale może wpadnie więcej. Po pierwsze, mam najnowszą część kryminału pod psem Marty Matyszczak, czyli Wypocznij i zgiń. Ja tutaj mam akurat przy sobie przedostatnią część, czyli Trupa w sanatorium, ale tutaj na pewno zobaczycie okładkę tej najnowszej części, która czeka u mnie na szafce przy łóżku na przeczytanie. To przeczytam, tę część przeczytam wtedy, kiedy będę miała ochotę na coś lekkiego, przyjemnego, na taką sympatyczną komedię kryminalną. A z takich nowości już marcowych, książka, która zainteresowała mnie w momencie, w którym o niej się dowiedziałam, kiedy dowiedziałam się o tym, że ona wychodzi na rynek wydawniczy. Łukasz Staniszewski, Małe grozy. Przyznam się Wam, że ja myślałam, że ta książka jest trochę grubsza, ale nie szkodzi. Nie grubość świadczy o tym, czy książka będzie dobra. Opowieść z miejsca, gdzie nie ma dróg ani mostów, jest tylko miłość, dzięki niej możesz podróżować najdalej. Podoba mi się okładka i też podoba mi się opis z tyłu, dlatego zdecydowałam się tę książkę przeczytać. Nieposkromiona wyobraźnia rozkwitająca w magicznej przestrzeni pomiędzy warmińskimi jeziorami. Mieszkańcy wsi Małe Grozy umieją oswoić to, co niewytłumaczalne, ale potrafią być też pragmatyczni. Stary Jericho, niczym pogański kapłan, przewodzi obrzędowi pędzenia agrestówki. Moc opowieści Józwy jest tak nieodparta, że przyciąga do niego wszystkie kobiety. Karolina wzburza krew nawet w drewnianym strachu na wróble. Zmysłowa opowieść o świecie, którym rządzą popędy, pragnienia i tęsknoty, a jedynym sposobem na zaspokojenie niepohamowanego apetytu na życie jest odnalezienie jedności z naturą. Jeśli Warmia nie miała dotąd swojej mitologii, duchów, strachów, kusicielek i demonów, Łukasz Staniszewski wypełnia ten brak brawurowym debiutem, czyli też podobno mamy jakiś świetny debiut, a ostatnio słowo debiut działa na mnie jak płachta na byka, czyli nie, że chcę taką książkę zniszczyć, tylko raczej, że chcę taką książkę poznać, przeczytać, pędzę od razu w jej kierunku, no to gdzieś te Małe grozy oczywiście do mnie trafiły, a dobrze wiecie, że ja lubię takie poplątanie rzeczywistości z czymś nierzeczywistym. Mamy też książkę, o której wspominałam w premierach marcowych, czyli Dom Ptaków, powieść Ewy Meyer. Lee Howard miała ponad 40 lat, kiedy postanowiła porzucić londyńskie życie i karierę skrzypaczki. Chciała resztę dni poświęcić swojej jedynej prawdziwej pasji – ptakom. Miłość do nich podsycał w Len charyzmatyczny ojciec poeta, który nie potrafił przejść obojętnie obok rannego ptaka.
Kiedy przeniosła się do małego domu w Sussex, napisała dwa bestsellery, zadziwiając świat swoimi spostrzeżeniami na temat sikor, rudzików, wróbli i innych ptaków, które mieszkały w pobliżu. Ta poruszająca powieść pokazuje prawdziwą historię niezwykłej kobiety, która postanowiła przeciwstawić się oczekiwaniom społeczeństwa oraz radość, jaką czerpała z niezwykłego związku ze światem przyrody. Jakoś tak sobie pomyślałam, że to będzie ciekawa, taka wiosenna lektura, tym bardziej, że ostatnio zauważyłam szczególną jakąś aktywność ptaków. Nie wiem, czy to ta zmienność pogody ciepło, zimno, ciepło, zimno, ale w każdym razie tych ptaków ostatnio obserwuję całkiem sporo, także miło będzie przeczytać powieść zatytułowaną Dom ptaków od wydawnictwa Marginesy. Shirley Jackson, Loteria, najbardziej kontrowersyjna rzecz opublikowana kiedykolwiek w The New Yorker. Oczywiście, chociaż może to nie jest oczywiste, więc od początku. Shirley Jackson to jest amerykańska pisarka, autorka wielu powieści i opowiadań, m.in. Nawiedzonego, Zawsze mieszkałyśmy w zamku, Poskramiania demonów, Życia wśród dzikusów i Loterii, która uważana jest za arcydzieło. Loteria to jest zbiór opowiadań i w tym zbiorze tytułowe opowiadanie, czyli właśnie Loteria, uznawane jest za naprawdę świetne opowiadanie. No i o co chodzi? To opowiadanie Shirley Jackson w formie komiksu przedstawił nam wnuk Shirley Jackson, czyli Miles Hyman. I ja tutaj mam właśnie ten komiks. Komiks będący adaptacją. Mamy tutaj z tyłu adaptacja jednego z najsłynniejszych amerykańskich opowiadań XX wieku. Opowiadanie w wersji angielskiej już mam, także najpierw zabiorę się za przeczytanie tego oryginalnego opowiadania, a później zobaczę, jak Miles Hyman przedstawił je w formie komiksu. Uważam, że to jest no, ciekawe, takie przekład opowiadania na komiks. Dzień 27 czerwca wstał pogodny i słoneczny, prawdziwy dzień pełnego, pięknego lata. Wszędzie zakwitały kwiaty i krzewy, a trawa ścieliła się gęsta i zielona. Na skwerze zaczęli się już zbierać mieszkańcy wioski. Tak zaczyna się Loteria, wstrząsające opowiadanie Shirley Jackson, którego komiksowej adaptacji dokonał jej wnuk Miles Hyman, czyli na dobrą sprawę to, co powiedziałam. Miles Hyman studiował literaturę i poligrafię, specjalizuje się w komiksach i adaptacjach klasyki literackiej. Jego prace wystawiano na całym świecie i publikowano też w wielu miejscach. Mieszka w Paryżu. Mi komiksy kojarzą się szczególnie z dzieciństwem, dlatego nie ukrywam, że teraz, kiedy trafiam na jakiś komiks, no to jest to dla mnie zawsze bardzo takie miłe, podszyte nostalgią doświadczenie, kojarzące się właśnie gdzieś tam z dzieciństwem. Co jeszcze? Aha, chciałam jeszcze powiedzieć o tym, że to, że zostaliśmy odcięci na przykład od dostępu do bibliotek, nie oznacza, pamiętajcie o tym, że zostaliśmy odcięci od dostępu do chociażby spotkań literackich czy jakichś tam innych inicjatyw literackich, bo na dobrą sprawę teraz bez wychodzenia z domu można posłuchać naprawdę ciekawych wywiadów i wziąć udział w naprawdę ciekawych spotkaniach autorskich. Na przykład we wtorek o godzinie 18 na profilu facebookowym Empiku transmitowano taką premierę online, spotkanie z Katarzyną Puzyńską, która opowiadała m.in. o książce, która miała właśnie tego 25 marca premierę, Policjanci w boju. Włączyłam sobie to spotkanie z Katarzyną Puzyńską, jakkolwiek sagi cyklu o Lipowie jakoś nie lubię, no to jednak gdzieś tam staram się zawsze śledzić to, co dzieje się na tym naszym polskim rynku wydawniczym i powiem Wam, że naprawdę przyjemnie spędziłam godzinę. Czułam się prawie, prawie tak, jakbym naprawdę była na takim spotkaniu autorskim, tym bardziej, że cały czas pojawiały się jakieś ciekawe pytania od widzów, także zachęcam Was do tego, żeby śledzić takie informacje o tym, czy przypadkiem nie pojawi się transmisja jakiegoś spotkania z Waszą ulubioną autorką albo z Waszym ulubionym autorem, albo spotkanie na jakiś tam inny temat, które Was interesuje, bo to jest ciekawe doświadczenie i dla wielu, przypuszczam, z Was może być to też doświadczenie nowe. Dla mnie też było to doświadczenie nowe, dlatego że jakoś nigdy nie wzięłam udziału w spotkaniu z autorem w formie takiej przez internet, online. Było to dla mnie czymś nowym i czymś ciekawym. Na pewno jeszcze do tej formy będę wracała, chociażby dlatego, że dzisiaj trafiłam na taką informację, wydarzenie ogłoszone przez wydawnictwo Czarne. Jeżeli wydawnictwo Czarne, to mój ulubiony Andrzej Stasiuk. Mianowicie w piątek, ten najbliższy piątek, czyli jutro o godzinie 21 na profilu facebookowym wydawnictwa Czarne odbędzie się też transmisja na żywo, tytuł Nocna czytelnia Czarnego, odcinek specjalny, Andrzej Stasiuk na żywo z Wołowca. No to ja już jestem ugotowana. Andrzej Stasiuk przeczyta fragment nowej powieści, nad którą pracuje. Będzie to wersja na skroś oryginalna, być może ulotna. Jest to wielka tajemnica i niespodzianka. Na pewno tylko u nas i tylko teraz. Nowa książka prawdopodobnie ukaże się jesienią. Także ja już nie mogę doczekać się tej nowej książki. No i myślę, że chyba nie ma teraz nic lepszego niż wybrać się w piątek o 21:00, wirtualnie oczywiście, do Wołowca i spędzić ten czas z Andrzejem Stasiukiem. Ja jestem bardzo podekscytowana. Zachęcam Was do śledzenia właśnie takich teraz internetowych inicjatyw, bo jest ich całkiem sporo. Także to nie jest tak, że cały świat literatury zamarł. Dobra, i mam wrażenie, że tyle, jeżeli chodzi o ten filmik, wystarczy. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy teraz czytacie I czy zamierzacie wziąć udział w jakimś takim internetowym spotkaniu z jakimś pisarzem, pisarką, czy może jednak zaczekacie, aż cała sytuacja się uspokoi i na spokojnie wybierzecie się na jakieś spotkanie twarzą w twarz. A przy okazji takie spotkania są też najczęściej zapisywane, więc nawet jeżeli nie macie odrobiny czasu w piątek o 21, no to zawsze możecie sobie takie spotkanie odtworzyć trochę później i również gdzieś tam umilić sobie dzień. Ja już się z Wami żegnam, teraz już naprawdę. Zachęcam do zerknięcia na mój poprzedni filmik, czyli na recenzję powieści debiutu Anny Cieślar-Berdo. No i do zobaczenia w moich kolejnych filmikach. Pa, pa!